Uważałam, że to była idealna noc. Wszystko zaplanowałem starannie, przemyślałem każdy szczegół, aby ta chwila była niezapomniana. Kolacja była gotowa, w tle grała odpowiednia muzyka, a spojrzenie w jego oczach utwierdzało mnie w przekonaniu, że przeżywamy coś wyjątkowego. Ale w ciągu kilku sekund wszystko się rozpadło. Wiadomość, potknięcie, szczegół, którego nie mogłem zignorować, i prawda wyszła na jaw. To, co miało być wyjątkowym momentem, okazało się najgorszą nocą w moim życiu. Chcesz wiedzieć, jak to wszystko się wydarzyło? Więc oglądaj do końca, bo ta historia pozostawi cię bez tchu. Emily i Petraski byli razem od dłuższego czasu. Od samego początku oboje czuli, że łączy ich coś wyjątkowego. To nie był zwykły związek, to było prawdziwe połączenie, składające się ze spontanicznego śmiechu, rozmów, które zdawały się nie mieć końca i marzeń, które przeplatały się ze sobą, jakby były jednością. Rozumieli się wzrokiem, wiedzieli, czego potrzebuje druga osoba, nie mówiąc ani słowa. Każda spędzona razem chwila wydawała się naturalna, jakby byli we właściwym miejscu, z właściwą osobą. Tego wieczoru Emily poszła do mieszkania Petroskiego na specjalną kolację. Przygotował wszystko z wielką starannością. Pięknie nakryty stół, pyszne jedzenie, a nawet kilka zapalonych świec, aby stworzyć bardziej przytulną atmosferę. Zapach jedzenia mieszał się z zapachem perfum, a uśmiechy na ich ustach pokazywały, jak bardzo byli szczęśliwi, że mogą dzielić tę chwilę. Podczas kolacji rozmawiali o wszystkim, o planach na przyszłość, zabawnych momentach, które wspólnie przeżyli, a nawet o tych małych codziennych rzeczach, które w odpowiednim towarzystwie nabierały wyjątkowego charakteru. Po kolacji poszli do salonu. Atmosfera była spokojna, łagodne oświetlenie i przyjemna muzyka w tle tworzyły idealne warunki do dalszego cieszenia się wieczorem. Siedząc obok siebie na sofie, poczuli, że ich bliskość wzrasta. Spojrzenia, które wymienili, powiedziały więcej niż jakiekolwiek słowa. Emily czuła tam przyjemne ciepło i Petraski zdawał się podzielać to uczucie. W tym momencie wydawało się, że nic innego nie miało znaczenia, tylko ta chwila między nimi. Siedząc na kanapie, Emily i Petraski kontynuowali rozmowę, ale tym razem nastrój zdawał się być inny. To nie była po prostu kolejna pogawędka, to był jeden z tych momentów, w których słowom towarzyszyło coś mocniejszego, coś, co pozostawiało przyjemny skurcz w żołądku. Emily patrzyła na Petroskiego, gdy mówił, a jej uwagę przykuwał każdy, najmniejszy szczegół, sposób, w jaki się uśmiechał, gdy przypomniał sobie coś zabawnego, sposób, w jaki jego oczy rozjaśniały się, gdy mówił o czymś, co kochał. Czuła się tam bezpiecznie, jakby nic na świecie nie mogło odebrać im tej chwili. Z każdym wymienionym słowem więź między nimi zdawała się rosnąć. Emily zrozumiała, że bycie z Petroskim to coś więcej niż dzielenie się chwilami, to bycie naprawdę widocznym.
Zwrócił na nią uwagę, zainteresował się każdym szczegółem, co sprawiło, że jej serce zaczęło bić szybciej. Gdy lekko ujął jej dłoń, splatając swoje palce z jej palcami, dreszcz przebiegł jej ciało. Nie chodziło tylko o sam dotyk, ale o znaczenie, jakie za nim kryło. Spojrzenia zaczęły się wydłużać, a uśmiechy stawały się coraz bardziej świadome. Emily wyczuła w powietrzu inną energię, jakby obie wiedziały, że ta chwila przeniesie je oboje w coś jeszcze bardziej wyjątkowego. Serce waliło szybciej, oddech stawał się coraz krótszy. Było jasne, że między nimi istniało przyciąganie, które rosło z każdą sekundą. Nie musieli nic mówić, wiedzieli już, że tej nocy jeszcze wiele się wydarzy. Ciszę w pokoju wypełniała jedynie delikatna muzyka odtwarzana w tle. Emily poczuła, że jej serce zaczyna bić szybciej, nie ze zdenerwowania, a z oczekiwania. Pytraski patrzył na nią tej nocy inaczej, jakby chciał zapamiętać każdy szczegół tamtej chwili. Następnie spokojnym, ale pełnym emocji głosem przerwał ciszę. Emily, naprawdę lubię spędzać z tobą czas. Sprawiasz, że czuję się taka szczęśliwa. Były to proste słowa, ale niosły ze sobą ogromne znaczenie. Emily poczuła falę ciepła w piersi, jakby każda chwila, którą przeżyli do tej pory, prowadziła właśnie do tego. Uśmiechnęła się i ścisnęła jego dłoń mocniej. Ja też tak uważam, Pytraski. Wiele dla mnie znaczysz. Kiedy to powiedziała, zdała sobie sprawę, że nie była to po prostu uprzejma odpowiedź ani coś powiedzianego pod wpływem impulsu. To było prawdziwe. Przebywanie z nim było czymś wyjątkowym, czyniło jej dzień lepszym, sprawiało, że czuła się lżejsza. Pytraski odwzajemnił uścisk jej dłoni i w tym momencie nie było już między nimi żadnych wątpliwości. Jego oczy błyszczały, a ich intensywność sprawiła, że Emily na sekundę wstrzymała oddech. To nie był tylko podziw, ani tylko uczucie. To było coś głębszego, coś, co wykraczało poza słowa. Wydawało się, że otoczenie uległo zmianie, jakby świat wokół nich stał się cichszy, dając przestrzeń tylko im dwóm. Emily poczuła elektryczność w powietrzu, tę energię, która pojawia się tylko wtedy, gdy dwie osoby są w pełni połączone. Nie musiała nic mówić, ale wiedziała, to był moment, którego nigdy nie zapomną. Serce Emily biło szybko. Poczuła ciepło dłoni Petroskiego na swojej dłoni. Jego wzrok wbił się w jej spojrzenie i w tej chwili wiedziała, że nie potrzebuje już żadnych słów. Wszystko było już powiedziane w jego spojrzeniu, w sposobie, w jaki powoli się zbliżał, w atmosferze, która ich otaczała. Było tak, jakby cały świat wokół nich zniknął, a oni sami, w tej idealnej chwili, zostali tam tylko oni dwoje. Emily wzięła głęboki oddech, zebrała się na odwagę i powoli pochyliła się, a jej usta spotkały się z ustami Petroskiego w delikatnym pocałunku. Na początku był to delikatny, niemal nieśmiały dotyk, ale w ciągu kilku sekund więź między nimi stała się jeszcze silniejsza.
Petraski odwzajemnił pocałunek bez wahania, pogłębiając go w taki sposób, że Emily poczuła dreszcz przebiegający przez całe ciało. Czuła się bezpiecznie, czuła, że to słuszne, że są w całkowitej zgodzie. Gdy się odsunęli, Emily powoli otworzyła oczy i napotkała uśmiech Petroskiego. Nie było żadnych wątpliwości, niepewności, ani obaw. Sposób, w jaki na nią patrzył, jasno wskazywał, że jego uczucia były odwzajemnione. Ona również się uśmiechnęła, czując, jak fala szczęścia ją zalewa. Pocałunek nie był zwykłym gestem, ale potwierdzeniem tego, co już do siebie czuli. I właśnie w tym momencie Emily zrozumiała, że to dopiero początek czegoś jeszcze bardziej wyjątkowego. Emily i Petraski patrzyli na siebie przez kilka sekund po pocałunku, jakby próbowali zapisać ten moment w pamięci. Nie chodziło tylko o chwilowe emocje, to było coś głębszego, coś, co rozwijało się między nimi od dłuższego czasu. Spojrzenie Petroskiego wyrażało uczucie, szacunek i ciche zrozumienie. Emily wiedziała, że może mu zaufać, wiedziała, że są na tej samej stronie. Niespiesznie, delikatnie przesunął palcami po jej twarzy, odgarniając pasmo włosów. Emily na moment zamknęła oczy, czując lekkość i intensywność chwili. Gdy znów otworzyła oczy, zobaczyła jego spokojny uśmiech, jakby czekał, aż ona pokieruje nią w kolejnym kroku. I ona tego chciała. Chciałem być jeszcze bliżej, chciałem wzmocnić tę więź, która zdawała się rosnąć z każdą sekundą. Chcę ci dać coś wyjątkowego, powiedziała Emily cicho, niemal szeptem. Petraski uścisnął jej dłoń mocno, ale bez pośpiechu, jakby wyraźnie dając do zrozumienia, że jest to decyzja, którą podjęli oboje. I tak było. Wiedzieli, że nie muszą uciekać, że są razem z własnej woli, że każdy krok stawiają z ostrożnością i szacunkiem. Atmosfera w pokoju wydawała się jeszcze bardziej przytulna, przepełniona atmosferą współudziału i zaufania. W tym momencie, bez potrzeby wypowiadania kolejnych słów, podjęli wspólnie decyzję, by zbliżyć się do siebie jeszcze bardziej. Najważniejszy nie był pośpiech ani nowość, ale pewność, że dzielili ze sobą coś wyjątkowego, moment, który jeszcze bardziej wzmocnił to, co już do siebie czuli. Noc zapadała, a w mieszkaniu Petroskiego panowała cisza. Rozświetlało je jedynie delikatne światło wpadające przez okno. Emily leżała obok niego, czując jego spokojny oddech i przyjemne ciepło, które ich otulało. To nie był tylko koniec pewnego szczególnego momentu, to był początek czegoś jeszcze większego. Lekko odwróciła się w jego stronę i zobaczyła spokojny, pełen znaczenia uśmiech. Czy wszystko w porządku? Zapytał cichym, ale pełnym uczucia głosem. Emily się uśmiechnęła, czując ulgę na sercu. Jestem. Bardzo. To było dla mnie wyjątkowe.
Petroski delikatnie przeczesał jej włosy dłonią, jakby chciał przedłużyć tę chwilę. Dla mnie też. Chciałem tylko, żebyś wiedział, jak wiele dla mnie znaczysz. Stali tam, wymieniając spojrzenia i szczere słowa, bez pośpiechu. Rozmawiali o tym, co przeżyli, o tym, że ten moment nie był zwykłym doświadczeniem, ale potwierdzeniem tego, co już do siebie czuli. Emily zdała sobie sprawę, że zaufanie między nimi było silniejsze niż kiedykolwiek. Dobrze było wiedzieć, że mogli porozmawiać o wszystkim, że nie było między nimi żadnych lęków ani niepewności, tylko uczucie i zrozumienie. Ta noc nie była tylko kamieniem milowym w ich związku. Było to przypomnienie, że najważniejszą rzeczą zawsze będzie szacunek i więź, jaka ich łączyła. Emily poczuła, że coś w niej się zmieniło. Patrząc na Petroskiego, wiedziała, że on czuje to samo. Z radosnym westchnieniem przytuliła się mocniej, pewna, że to kolejna z wielu niezapomnianych nocy spędzonych u jego boku. Emily leżała obok Petroskiego, wsłuchując się w spokojny rytm jego oddechu i czując, jak jej serce robi się ciepłe. Wpatrując się w sufit, pozwolił swoim myślom płynąć. To, czego doświadczyli tamtej nocy, nie było tylko wyjątkowym momentem. Był to kolejny krok w podróży, którą wspólnie budowali. Poczuła z nim silniejszą więź niż kiedykolwiek wcześniej, jakby każda rozmowa, każdy dotyk i każde spojrzenie wzmacniało to, co już między nimi istniało. Relacja z Petroskim zawsze była pełna śmiechu, głębokich rozmów i chwil, które pozornie proste, ale tak naprawdę znaczyły wszystko. Ale teraz, po tamtej nocy, Emily poczuła, że ich związek nabrał nowego znaczenia. Było więcej pewności, więcej zrozumienia, więcej przekonania, że są na dobrej drodze. Wiedziała, że w życiu nie ma żadnych gwarancji, ale jeśli była czegoś pewna, to tego, że chce być nadal u jego boku, przeżywając każdą chwilę w prawdzie i miłości. Uśmiechnęła się, zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech. Była wdzięczna za wszystko, za chwilę radości, odkrycia, a nawet za wyzwania, które pozwoliły im się rozwijać. A przede wszystkim była wdzięczna, że ma u boku kogoś, kto sprawiał, że czuła się bezpieczna, ceniona i szczęśliwa. I oto dzisiejsza historia. Jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować kanał. Twoje wsparcie jest dla nas niezbędne, abyśmy mogli nadal opowiadać historie, które poruszają serca i zmuszają do refleksji nad miłością, związkami i życiem. Napisz w komentarzach, jaki moment był dla Ciebie najbardziej niezapomniany. Chciałbym wiedzieć. Do zobaczenia w następnym filmie.